Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
W tym czasie Maryja wybrała się i poszła z pośpiechem w góry do pewnego miasta w ziemi Judy. Weszła do domu Zachariasza i pozdrowiła Elżbietę. Gdy Elżbieta usłyszała pozdrowienie Maryi, poruszyło się dzieciątko w jej łonie, a Duch Święty zstąpił na, i napełnił Elżbietę. Wydała ona głośny okrzyk i powiedziała: Błogosławiona jesteś między niewiastami, błogosławiony jest owoc Twojego łona. Skądże mi to, że mojego Pana matka przychodzi do mnie? Oto bowiem, skoro głos Twego pozdrowienia zabrzmiał w moich uszach, poruszyło się z radości dzieciątko w moim łonie. Błogosławiona jesteś, któraś uwierzyła, że spełnią się słowa powiedziane jej od Pana. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Siostry i bracia, to proste wyznanie, wierzę w Jezusa Chrystusa. To wyznanie wprowadza nas w tę część nauczania, czy raczej dzielenia się Ojca Franciszka, która dotyczy osoby, osoby Bożego Syna. Syn jed, Jego jedyny, Pan nasz, począł się z Ducha Świętego, narodził się z Marii Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł, pogrzebion, wstąpił do piekieł, zmartwychwstał trzeciego dnia, wstąpił do nieba, siedzi po prawicy, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Ta druga część składu apostolskiego, można ją porównać do owocu winnego grona. Jedna kiść. Wierzę w Syna Bożego, a tyle różnych gron, które każde z nich przynosi i trzeba by powiedzieć, wymaga przynajmniej jednej czy dwóch nauczań. Kiedy patrzymy do wyznania wiary, zwanego składem apostolskim, odkrywamy słowa, które mają pomóc uczniom Jezusa w zrozumieniu tego, jak bardzo są kochani. Mają pomóc w zrozumieniu tego, jak bardzo Bóg ukochał świat.
Że Jego Syn staje się człowiekiem, że Jego Syn tutaj na ziemi, mówimy, podejmuje wiele, wiele aktywności, a wszystko po to, żeby człowiek został ocalony, został zbawiony. I kiedy słuchamy komentarza ojca Franciszka do wyznania wiary, najpierw znajdujemy jedno z takich najbardziej mocnych sformułowań. Jedynie miłość Ojca usprawiedliwia wcielenie, wcielenie Chrystusa. Miłość Ojca. O tej miłości rozważaliśmy wczoraj, kiedy patrzyliśmy na te różne sposoby, za pomocą których ta miłość jest, jest wyrażona, określona czy też opisana. Ale dzisiaj, mając w uszach i w sercu tę miłość Boga, dzisiaj patrzymy na Bożego Syna, który jest gotów nie z przymusu czy z niewolniczego poddania. Syn Boży sam siebie oddaje, kochając Ojca, kochając Boże stworzenie, którym jest człowiek. Syn Boży podejmuje decyzję z miłości. On sam siebie oddał. Jeśli więc usłyszysz, mówi papież, przytaczając Jana Chryzostoma, jeśli usłyszysz słowa o tym, że Ojciec dał za nas Syna jednorodzonego, to chcę, żebyś się dowiedział, że to, to oddanie było miłym Panu, Panu Bogu, że to oddanie Syna to było Jego aktem miłości. Przyjąć, zabrać, wziąć na siebie skutki tego zła, które czyni człowiek. I dalej, moi drodzy, ojciec Franciszek przypomina to słowo poniżenie, uniżenie. Mówi, że to, co zrobił, to, czego dokonał Syn Boży, stając się człowiekiem, on mówi, to jest uniżenie, niemal poniżenie się Boga. I, i zaraz Mocne słowa. Bóg się poniża, ponieważ jest tak bardzo zakochany w swoim dziele, w człowieku. Tak bardzo, że nie potrafi się od niego oddalić. Jesteśmy grzesznikami. Tak, mówi, On musi nas poprawić, czasem w mocniejszy sposób, lecz Jego przebaczenie, miłosierdzie będą zawsze powracać, ponieważ miłe jest Bogu bycie dla nas czułym oraz byśmy mogli spoczywać się na Nim. Abyśmy mogli, moi drodzy, spoczywać na Nim, w Nim. Zobaczcie, jak mocno pokazuje to słowo Ojca Franciszka Boże pragnienie społeczności z człowiekiem. Zobaczcie, jak bardzo On, Bóg, chce w tej jedności z człowiekiem zrobić wszystko, aby ta bliskość została zachowana. Tak bardzo zakochany jest w człowieku, że nie potrafi się od człowieka oddalić. I zobaczcie, w ten sposób my możemy powiedzieć, że Bóg wychodzi i szuka człowieka. Ojciec Franciszek przypomina w tym wywiadzie, że wiele systemów religijnych istniejących w świecie można opisać za pomocą tego schematu człowiek poszukujący Boga. Człowiek, który przez rytuały, medytację, filozofię, różnego rodzaju ryty inicjacyjne próbuje znaleźć Boga, bo każdy człowiek nosi w sobie zapisane pragnienie Boga. Wygnany z raju, Adam i Ewa zabrali ze sobą nie tylko grzech pierworodny, zabrali ze sobą nie tylko obietnicę Zbawiciela, zabrali ze sobą tęsknotę za bliskością z Bogiem. I ta tęsknota w każdym człowieku jest. I człowiek szuka, pragnie. Ale ojciec Franciszek przypomina, ludzie rzeczywiście szukają, ludzie pragną, Ale Bóg jest tym, który wychodzi w stronę człowieka. I to jest chrześcijańska wiara. Ona pokazuje, że istotą chrześcijańskiej wiary nie jest ludzkie poszukiwanie rozwiązania, ale istotą chrześcijańskiej wiary jest to, że Bóg wychodzi i szuka człowieka i nawołuje człowieka i staje się człowiekiem po to, żeby w ludzki sposób przemówić do ludzi, żeby to pragnienie Boga, zbawienia, ocalenia, uratowania człowieka, żeby ono miało twarz, żeby ono miało twarz osoby Jezusa z Nazaretu, syna Józefa i Maryi. I to jest nasze spotkanie. My przychodzimy na roraty nie tyle, żeby szukać, ale żeby przyjąć tego, który się objawia. Żeby przyjąć tego, który zakochany w nas uniża się. I to jest nasza droga, nasza ścieżka rozpoznawania tego, który wśród nas jest obecny. I to jest ta nasza droga, w której w tym roku, która towarzyszy nam ta zapalona świeca. Znak czujności, gotowości, żeby nie przepatrzeć, żeby nie pozwolić na to, aby Pan, który przychodzi, ominął nas. Chcemy przyjmować Jego obecność. I tyle, moi drodzy, tego papieskiego dziś rozważania. Patrzymy i widzimy, Jezus przychodzi, jest obecny. Nie musimy szukać daleko. Przychodzimy w to miejsce, w którym się objawia. I mówimy: przyjdź, Panie Jezu, przyjdź do mojego życia. I mówimy: bądź ze mną, Ty, który jesteś mocarzem, Ty, który jesteś Zbawicielem, Ty, który jesteś owocem łona Maryi, Ty, który jesteś naszą pomocą i tarczą, Ty, który jesteś naszym Bogiem.
Ty jesteś Królem, prawodawcą, Emanuelem. Wejdź w nasze życie, bądź w naszym świecie, zbaw nas, ocal, napełnij świat pokojem. Zburz wszystkie podziały, wszystkie mury, zbuduj jedność. Takim Cię pragniemy i potrzebujemy. Tego, który osobiście jesteś zaangażowany w życie nasze, naszego Kościoła i całego świata. Tyle, siostro i bracie, dla Bożej chwały i dla naszego ducha, aby nie utracona została nadzieja, że Pan jest wśród nas, że jest mocniejszy niż to wszystko, co nas ciągnie w stronę zła, że jest mocniejszy od tego wszystkiego, co odbiera nam pokój. Amen.